Witam raki. Ten tydzień porwie niektórych z Was w świat iluzji. Może się Wam zdawać, że sprawy, które były dla Was dotąd mało realne, urosną i dadzą Wam poczucie, że mogą się urzeczywistnić. Ale przekonacie się, że marzenia, choć są piękne, nie zawsze się spełniają. W sytuacji, gdy są reprezentowane przez kartę Księżyca. Mogą do Was powracać myśli, z którymi Wam się zdawało, że już doszliście do jakiegoś względnego spokoju, po prostu już je od siebie odsunęliście. I mogą też się pojawić ukryte do tej pory pragnienia. Zdolność oceny będzie mocno zawężona, więc musicie uważać w sprawach związanych z jakąś działalnością, bo możecie być oszukani i możecie też popełniać błędy. Jeżeli nadal przeżywacie jakąś sytuację, która Was bardzo dotknęła, to musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, co dalej z tym zrobicie. Czy będziecie udawać, że wszystko jest dobrze, już Was to nie dotyczy, nie wiem, będziecie dalej to po prostu przeżywać i rozdrapywać stare rany, czy może po prostu z tych doświadczeń będziecie czerpali siłę na przyszłość, bo nie oszukujmy się, nasz cykl życia składa się właśnie z radości i bólu. Także nie odkładajcie trudnych spraw na później, bo im wcześniej się nimi zajmiecie, tym szybciej poczujecie ulgę i ruszycie w końcu naprzód, bo sami przed sobą nie uciekniecie. Ten tydzień będzie też dla Was pracowity, bo jak to się mówi, bez pracy nie ma kołaczy. Więc jeżeli chcecie osiągnąć zamierzone efekty, to nie czekajcie i też nie liczcie na cuda ani przypadkowy uśmiech losu. Po prostu weźcie się do pracy. Bądźcie systematyczni, konsekwencji w działaniach, bo jak wiecie, sukces składa się z wielu drobnych czynności. Będziecie też korzystali z przyjemności, jakie daje Wam życie. W miłości może się pojawić mężczyzna, który zawróci Wam w głowie. Ale no niestety, ta znajomość będzie powierzchowna i po prostu będzie brak jakichś realnych podstaw, żeby się przerodziła w coś stabilniejszego. Po prostu może to być romans, który będzie potraktowany jako rozrywka.
Jeżeli już jesteście z kimś w relacji, to w tym tygodniu jest szansa na to, że ta relacja się pogłębi. Zbliżycie się bardziej do siebie. Jednak też uważajcie, żeby tak w 100% nie idealizować partnera czy partnerki. Jeżeli czujecie, że coś jest nie tak, a na przykład widzicie, że ktoś inny jeszcze stara się o wasze względy, to zaufajcie tej osobie, która w widoczny sposób stara się zbudować stabilny związek. Pozdrawiam. Witam Skorpiony. W tym tygodniu wasza sumienność czy bezinteresowność zostanie dostrzeżona i zacznie przynosić efekty. Nie będą to jakieś oszałamiające sukcesy, ale na pewno dla Was odczuwalne. Da Wam to poczucie bezpieczeństwa materialnego i przyniesie spokój ducha. Jeżeli potrzebujecie chwili odpoczynku, to zróbcie to. Nie wiem, zrelaksujcie się. Ale musicie pamiętać, żeby nie spocząć na laurach. Bo wtedy, gdy będziecie w miarę dobrze zabezpieczeni finansowo, możecie też pomagać tym mniej właśnie zaradnym, co na pewno w przyszłości będzie, słuchajcie, procentować. W tym tygodniu może też się pojawić szansa na zwiększenie majątku, ugruntowanie jakiejś pozycji finansowej lub rozpoczęcie nowej pracy. Więc miejcie oczy szeroko otwarte, aby nie przegapić jakiejś okazji. Jeżeli niedawno zaczęliście nowy związek albo przyjaźń, to ta relacja będzie miała solidne fundamenty i możecie zaufać tej osobie. W przypadku związków o dłuższym właśnie stażu, partner albo partnerka może nawet myśleć o małżeństwie. Jeżeli o czymś teraz myślicie, to ta sprawa ma potencjał na przyszłość. Jeżeli czujecie taką potrzebę odizolowania się od świata, aby przemyśleć jakieś sprawy i spojrzeć na nie z innej perspektywy, to zróbcie to. Bo zazwyczaj olśnienie przychodzi wtedy, gdy dajemy sobie czas na odpoczynek. Więc słuchajcie, zwolnijcie świadomie i zaprzestańcie działań. W ciszy i podczas medytacji będziecie mieć możliwość odnalezienia prawdy w sprawie, która Was przejmuje i którą przeżywacie. Odkryjecie wtedy, że macie wszystko to, czego potrzebujecie, aby zażegnać kryzys. Nie zapominajcie też o własnej sile. Jeżeli czegoś pragniecie, wykorzystajcie umysł i intuicję oraz siłę woli, aby to osiągnąć. Bo jak to się mówi, nie ma rzeczy niemożliwych, a wy pamiętajcie, że jesteście jedyni w swoim rodzaju.
Także działajcie, wykorzystujcie szanse i pokazujcie własną siłę. Bądźcie przy tym pewni siebie, dajcie ponieść się twórczej interpretacji, bo macie potencjał, który powinniście wykorzystać. I iskrę właśnie, którą możecie zmienić w potężny ogień. Pozdrawiam. Witam ryby. W tym tygodniu, przepraszam, że najpierw się zwrócę do pań, ale właśnie panie powinny się skupić na własnych emocjach i ze spokojem postarać się je zrozumieć. Przyjmijcie na jakiś czas bierną postawę. Nikogo o nic nie proście, a tym bardziej nie zatrzymujcie przy sobie. Nauczcie się po prostu cieszyć własnym towarzystwem w samotności. To inni niech przychodzą do Was, a nie na odwrót. Gdy od kogoś, drogie panie, usłyszycie komplement, podziękujcie i nie starajcie się zaprzeczać. Sprawiajcie sobie przyjemności tak często, aż poczujecie, że w pełni na nie zasługujecie. Niektórzy z Was przebudzą się z mrocznego snu, a problemy, które mieliście, zostaną rozwiązane. Więc jeżeli aktualnie czujecie się nieszczęśliwi, to los wkrótce się poprawi i dostaniecie od niego kolejną szansę. Jeśli w związkach panowała do tej pory stagnacja, to sytuacja ta zostanie uzdrowiona. Dla osób samotnych zapowiada się nowa miłość, więc możecie spać spokojnie, bo wszystko się ułoży. Też nie traćcie czasu na zmartwienia i pielęgnujcie wiarę we wszystko, co najpiękniejsze. Jeżeli obecnie zastanawiacie się nad jakąś sytuacją i nie wiecie, co zrobić, bo z jednej strony nie wiecie, czy warto zainwestować, a z drugiej strony, czy jest to tego warte i czy przyniesie to w przyszłości zyski czy straty, to przyjrzyjcie się temu, zbadajcie, potraktujcie jako sytuację do nauki. I to, czego aktualnie doświadczycie, pomoże Wam w przyszłości zrozumieć lepiej siebie i ludzi wokół. A jeżeli nawet popełnicie jakiś błąd, to absolutnie nie miejcie do siebie pretensji. Jeżeli czegoś bardzo chcecie, to przestańcie wymyślać sobie wymówki i sięgnijcie po to, o czym marzycie. Macie teraz wsparcie wszechświata, a jedyną rzeczą, jakiej potrzebujecie, to jest odwaga. Pamiętajcie, że jeżeli wystarczy Wam determinacji, to osiągniecie teraz coś, czego pragniecie od dawna. I nie zniechęcajcie się jakimiś drobnymi niepowodzeniami i nie powstrzymujcie tylko dlatego, bo ktoś może Wam zazdrościć wygranej. Także uwierzcie w siebie, wyjdźcie z cienia i działajcie. Myślcie pozytywnie i afirmujcie różne rzeczy, bo to jest też klucz do sukcesu. Pracujcie nad własnym poczuciem wartości. Jeżeli są sytuacje, od których trzeba się uwolnić, to bez zastanowienia zróbcie to.
I wtedy będziecie mogli iść naprzód. I należy też, słuchajcie, działać, bo bezczynność jest czymś najgorszym. Czyli bądźcie bardziej spontaniczni i wyjdźcie poza schematy. Pozdrawiam.